Ten starodawny napój oczyszcza wątrobę, ale zielarze wolą o nim milczeć. Dlaczego zielarze nie chcą, abyś ty wiedział o tym sekrecie detoksu wątroby i trzustki? Od wieków znany jest napój, który oczyszcza i wzmacnia wątrobę i trzustkę. Czasami nasza wątroba i trzustka są po prostu przeciążone. Toksyny, niezdrowe jedzenie, stres, brak ruchu i zmęczenie mogą po prostu powodować ich osłabienie. Skutki to uczucie ciężkości, ucisków w nadbrzuszu, czy też przewlekłe zmęczenie. Może się też pojawić nieprzyjemny zapach z ust. Ten magiczny napój działa jak miotła. Wymiata toksyny, zmniejsza obrzęki i łagodzi nieprzyjemne dolegliwości. Co sprawia, że jest tak skuteczny? To zasługa potężnych składników aktywnych, takich jak beta-glukany, antyoksydanty, flawonoidy, które intensywnie odżywiają i regenerują organizm. Beta-glukany wzmacniają układ odpornościowy, enzymy wspierają trawienie, a antyoksydanty chronią nasze komórki przed szkodliwymi wolnymi rodnikami. To połączenie tych składników tworzy naprawdę codzienny reset dla organizmu, który w naturalny sposób usuwa nadmiar płynów i produktów przemiany materii, poprawiając równocześnie naszą odporność na stres i choroby. Regularne oczyszczanie wątroby i trzustki tym naturalnym, skutecznym, prostym, magicznym napojem to idealny sposób po prostu na detoks tych organów. Dlaczego wątroba i trzustka są tutaj kluczowe? Wątroba odpowiada za neutralizowanie toksyn i regulowanie poziomu tłuszczów i cukrów w organizmie. Gdy jest obciążona, możemy czuć się ospale, mieć mniej energii i szybciej przybierać po prostu na wadze. Trzustka natomiast wspiera trawienie, reguluje poziom cukru we krwi. Jeśli nie działa prawidłowo, trawienie staje się naprawdę trudne. Natomiast toksyny zaczynają kumulować się, obciążając całe nasze ciało.